Tak wyszło, iż w noc, wieczór sylwestrowy, musiałem nagle znaleźć się na pasiece, leśnej pasiece, ponieważ zauważyłem na fotopułapce, że coś zdjęło daszek. Już tak się stało, że daszek został zdjęty. Przy okazji chciałbym nagrać film dotyczący i mówiący o trutniach. Tylko poprawię ten daszek. Trutnie w rodzinie pszczelej pełnią bardzo ważne funkcje. Jedną z tych funkcji jest termoregulacja, o czym się w ogóle głośno nie mówi. Jest to bardzo ważna funkcja, ponieważ rodzina pszczela do prawidłowego funkcjonowania powinna mieć temperaturę w sezonie od 32 do 36 stopni Celsjusza. Jaja i larwy w tej temperaturze rozwijają się prawidłowo. Trutnie poprzez to, że posiadają większą masę ciała, kumulują o dużo, dużo więcej energii, dużo więcej ciepła kumulują. Truteń jest organizmem, który po pierwsze nie posiada ojca, nie ma ojca, a po drugie jest haploidalny. W całej rodzinie pszczelej, jeżeli chodzi o chromosomy, zarówno matka, jak i robotnice posiadają diploidalną liczbę chromosomów, są diploidalne. Trutnie są haploidalne, czyli mają, można powiedzieć, 16 genów, które przenoszą. Mamy teraz taką sytuację teoretyczną, jakbyśmy na przykład inseminowali matkę pszczelą jednym trutniem. Matka ta pszczela byłaby bardzo czysta. Matki pszczele jednotrutowe to są najczystsze matki, po których od razu przekładamy materiał, ponieważ matka taka może nie wytrzymać nawet zimy. Teoretycznie rzecz biorąc, nasienie z jednego trutnia powinno wystarczyć na całe życie matki. Natomiast matki pszczele kopulują z kilkoma trutniami. Lot trutni. Kolejnym aspektem jest lot trutni. Średni lot trutnia wynosi od 25 do 57 minut. Są to loty godowe, które odbywają się na wysokości około 17 metrów nad ziemią. Taki lot trwa, tak jak mówiłem, od 25 do 57 minut. Loty te odbywają się, gdy temperatura powietrza powyżej 1700 godzin wynosi powyżej 19 stopni. Zostało to przebadane i sprawdzone. Obszary, w których gromadzą się trutnie, zostały nazwane obszarami DCA. Są to miejsca kongregacji trutni. Czy takie miejsca naprawdę istnieją, czy nie, to jest rzecz dosyć dyskusyjna, ponieważ wielu badaczy uważa, że takie miejsca nie występują. Natomiast są prace magisterskie, jak i doktorskie dotyczące właśnie miejsc gromadzenia się trutni zwanych DCA.
Aby takie miejsce wystąpiło, musi być spełnionych kilka warunków. Trutnie uwalniają feromony z gruczołów żuchwowych i powiedzmy za zapachem tego feromonu podążają matki. W momencie, kiedy matki znajdują się już w miejscu kongregacji trutni, w miejscu zwanym DCA, matki wydzielają feromon, który powoduje to, iż trutnie ustawiają się za matką, tworząc coś w rodzaju komety, tak jak mamy gwiazdkę betlejemską, jest taka kometa, to powiedzmy trutnie się ustawiają, trutnie z różnych rodzin i kopulują z matką. Wiadomo jest to, iż matka dopuszcza trutnie z różnych rodzin, nie kopuluje ciągle z trutniami tej samej rodziny. Czy istnieje miejsce DCA, czyli miejsca kongregacji trutni? Tak naprawdę nie wiadomo, natomiast jest kilka dowodów naukowych na to, iż takie miejsca występują. Można stworzyć sztucznie takie miejsce kongregacji trutni, uwalniając w danym miejscu, uwalniając kwas 9-ODA. Czyli wieszamy, nie wiem, kawałek szmateczki z kwasem 9-ODA i wtedy te trutnie gromadzą się w tym miejscu i ściągają do siebie matki. Truteń jest dosyć ciekawą jednostką od strony genetycznej, ponieważ jako samiec w rodzinie pszczelej nie posiada ojca i nie ma też synów. Truteń nie ma ojca i nie ma synów. Truteń ma tylko i wyłącznie matkę. Tak jak w poprzednim odcinku mówiłem, matką trutnia genetycznie tak naprawdę jest jego babcia.